I pomalowałem jakimś biteksem. <laughs> Przepraszam Was bardzo. Gdy byłem młodym siuśkiem, to zakładałem sobie słuchaweczki na uszy, włączałem sobie ulubioną muzyczkę, puszczałem sobie w wyobraźni obrazy, jak jadę BM-ką E30 albo Golfem trójką na pięknych felgach typu Brok. Wtedy to chyba broki, takie gwiazdy były bardzo fajne w modzie. I ja sobie to wyobrażałem. Gdy oddałem handlarzowi czerwonego trupa, <laughs> to zamówiłem wcześniej u niego Golfa trójkę. Mówię, musi być taki samochód, jaki sobie kiedyś wymarzyłem. Absolutnie nie kierowałem się żadną bezawaryjnością czy coś takiego. Oczywiście tylko i wyłącznie wyglądem. Niczego się nie nauczyłem, kupując pierwsze auto. Popełniłem te same błędy, wchodząc w drugi pojazd. <laughs> Kupiłem znowu tylko i wyłącznie oczami. Nie wiedziałem, jaki jest silnik. Zamówiłem samochód w ciemnym kolorze. Podjeżdżam pod handlarza, stoi Golf trójka. Słuchajcie, on miał felgi stalowe, czternastki bodajże, przykryte srebrnymi kołpaczkami. Z tyłu na szybie miał tribal, naklejkę Volkswagena. Chyba gdzieś tam na zdjęciach Wam wrzucę taką przebitkę, jak to się prezentowało, ta naklejka. Potem oczywiście to zerwałem, chyba, nie pamiętam. Miał takie srebrne naklejki na ranty, takie chromowane na lampach coś takiego, a w środku miał rzucające na kolana pokrowce na fotele marketowe z taką białą jaszczureczką. No po prostu to mi rozwaliło. Jak ja już jechałem z żoną po ten samochód, to pokazywałem jej, zobacz, to jest nasz samochód, to jest nasz samochód i będziesz sobie z nim na pewno robiła zdjęcia. Słuchajcie, i ona te zdjęcia robiła. <laughs> Żartuję oczywiście. <laughs> A może nie? Partnerem odcinka dzisiaj jest Car Vertical i zobaczmy sobie raport Volkswagena Golfa w kolorze białym. W raporcie Car Vertical już na samym początku widzimy, że coś się działo z autkiem. Zobaczcie, moi drodzy, przebieg, wypadki. Sprawdźmy, co jest dalej. Wykryta aktywność. No tak, w Stanach Zjednoczonych miały miejsce uszkodzenia i widać, że był na sprzedaż w Polsce od 2020 roku czerwiec, aż do tej pory.
jest wystawione na sprzedaż. Tutaj możemy sobie obejrzeć, czy auto było wykorzystywane w jakichś specjalistycznych celach, czego nam nie zależy, na przykład na taksówce, żeby nie jeździło. Raport też pokazuje, czy autko było skradzione, czy nie. Przebieg, moi drodzy. Według daty już w Polsce, tutaj coś się zadziało i sprzedawca nas będzie chciał oszukać. Tutaj mamy kolejne dane odnośnie przebiegu. Kolizja w Stanach Zjednoczonych zarejestrowana, wykazana w raporcie, miejsce kolizji zaznaczona na autku. Patrzcie, z iloma państwami współpracuje Car Vertical. Auto sprzedaje się od paru ładnych miesięcy, no i aż sprzedawca zaczął schodzić z ceną. Wyposażenie też jest dostępne, można sobie porównać z tym, co jest w ogłoszeniu. No i zdjęcia najważniejsze, patrzcie, moi drodzy, to auto nie grzeszy bezawaryjnością, a zaraz Wam pokażę, jak wygląda w tym momencie poskładane, czyste i pachnące do sprzedania. To jest ten golfik z ogłoszenia. Moi drodzy, link pod filmem, tam jest 10% rabatu. Możecie sobie sami sprawdzić auto po winie. Zapraszam wszystkich do korzystania.
A wracając do tematu odcinka, moi drodzy, Golf trójka miał, jak go kupiłem, to nie wiedziałem jeszcze wtedy, bo też dopiero się dowiedziałem w trakcie, otwierając dowód rejestracyjny, można było wyczytać, ile miał właścicieli. Golf trójka przede mną miał 9 właścicieli, ja byłem 10. właścicielem tego samochodu. Z tego, co się zorientowałem w trakcie eksploatacji, samochód, teraz to wiem, że o samochód nikt nie dbał, nic nie było robione, po prostu samochód jeździł. <laughs> Jak zajrzałem pod maskę, kolega zajrzał, ja nie wiedziałem, że się zagląda pod maskę. Kolega zajrzał pod maskę, odchylił pokrywę z boku paska rozrządu, to tam tylko takie farfocle na takim kawałku gumy latały. Nie wiem, jak to się trzymało. Ja już wiedziałem, że tym samochodem pojadę do Polski na wakacje. Samochód z wierzchu prezentował się ładnie, więc postanowiłem go metodą tanim kosztem po prostu doprowadzić do ładu. Kolega powiedział, że muszę wymienić olej, świece, kable, kopułkę, rozrząd i mogę sobie nim jechać do Polski. Więc tak to zrobiłem. Przy wymianie rozrządu była reklamacja, bo pasek był krzywo nałożony i na rancie, prawie na rancie kółka się kręcił. Oddałem to. Potem, moi drodzy, w czasie jazdy do pracy pękł kabel sprzęgła, po angielsku clutch cable. Też to musiałem zrobić. <laughs> Oczywiście, gdy doszło do Po wymianie tego kabla od sprzęgła ktoś nie dał jakiejś chyba zaślepki w komorze grodziowej silnika, bo wiało mi na nogi zimne powietrze. To była masakra. Ale ja oczywiście nigdy nie miałem takiej odwagi, żeby samemu zajrzeć, co się tam dzieje i po prostu nie, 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 to nie była moja bajka całkowicie. Słuchajcie, samochód był taki, że pojechałem nim na wakacje do Polski bez nawigacji. Nie było wtedy pierwsze nawigacje, nie wiem kiedy weszły, ale wtedy jeszcze nie było nawigacji i musiałem jechać na tak zwanych mapach. Obcykałem sobie po prostu miasta, Essen, Eindhoven, tam jakieś inne tam po drodze i sobie po prostu tymi miastami pojechałem do domu. Jak się zgubiłem, bo zjechałem gdzieś źle, to po prostu no, spytałem się kogoś po drodze i mi powiedzieli, jak dojechać. No takie były czasy, prawda? W Polsce samochodzikiem sobie pojeździłem trochę. Nie było jeszcze takich samochodów z prawą stroną kierownicy za bardzo w Polsce. To była taka fajna, taka była, że tak powiem, no taka egzotyka troszeczkę, nie? I <laughs> gdy był dzień wyjazdowy, byłem wtedy u mamy na obiedzie i mama mówi, ja byłem w pokoju, mama mówi: Michał, spod twojego auta coś leci. Ja wychodzę, patrzę do okna, a tam spod auta szlam, nie? Słuchajcie, pękła mi chłodnica.
To był pierwszy samochód, w którym dostałem mandat. Autentycznie. To był angielski samochód, a dostałem mandat w języku polskim. W sensie, jak wjechałem do Polski i jeździłem po tej Polsce troszeczkę, to zatrzymała mnie policja i powiedziała, że przekroczyłem prędkość w terenie zabudowanym. Autentycznie znaku terenu zabudowanego nie było. I co chcę powiedzieć? I kłóciłem się z tym policjantem. Kłóciłem się z tym policjantem, że mówię, że znaku nie było. I faktycznie był znak, ale był za drzewami, znaczy za krzakami, był praktycznie niewidoczny. Ja wiedziałem, że ten znak tam był, tak? Ale on był niewidoczny i moim zdaniem ten znak można było potraktować tak, jakby go nie było. Fakt faktem on był, ale niewidoczny. I dlatego się mówię, proszę pana, jak pan odjedzie, to ja pójdę i ten znak odkręcę. Słuchajcie, to było 15 lat temu albo i więcej. Ponad 15, no z 15 lat temu to było. A pan policjant mówi, że tu jest stacja benzynowa i że jest monitoring. <laughs> I żebym sobie spróbował odkręcić ten znak. Niedawno przejeżdżałem w tym miejscu, gdzie ten mandat dostałem i ta policja mnie złapała na tym zabudowanym.
I zajechałem na tą stację benzynową się zapytać, czy ten monitoring jeszcze działa. I pierwsze co wchodzę, jakiś gość tam stał tyłem, wkładał, taka stacyjka, wiecie, Prometeusz, da ci ognia, nie? Jakiś gościu układał tam papieroski czy coś i mówię, proszę pana, czy ten monitoring tutaj działa? A gość się odwraca i mówi, jedyny monitoring na tej stacji to ja. <laughs> A ja mówię, to poproszę ten zestaw kluczy płaskooczkowych. <laughs> A niektórzy z was pewnie myślą, że ja jestem głupi i odkręciłem ten znak. Nic bardziej mylnego. Żadnego znaku nie odkręciłem. To było tydzień temu, jak tą stację mijałem właśnie. To było równo tydzień temu, jak nagrywałem ten pierwszy odcinek z mikrą czerwoną. Słuchajcie, gdy jechaliśmy do Polski na wakacje, <laughs> to Volkswagen Golf trójka gotował mi się. Przez całą noc padał deszcz, jak jechałem, a rano jak zaczęło świecić słońce, wstawać słońce, to zaczął mi się gotować. Chłodnica była, podejrzewam, że wydajność tej chłodnicy to było z 60% była zamulona, więc wydajność 30% może miała. Ona była tak zamulona, gdy potem w Polsce ona mi strzeliła, to szlam wywalił mi cały, nie? Także układ chłodnicy był zapchany, zaszlamiony, za nie wiem co zrobiony i gotowała mi się woda. W Niemczech jak jechałem, to licznik mi po prostu wodę, pi, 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 olej, temperaturę oleju czy coś tam, no nie wiem, no lampę Aladyna świecił, że za gorąco. Ja otwierałem korek, słuchajcie, wygotowywała się woda z tego, ze zbiornika wyrównawczego i zalewałem świeżą wodę. I jechałem dalej. To było moje chłodzenie, słuchajcie. Wygotowywanie i tak ze 3-4 razy i dojechałem do Polski. W Polsce oczywiście nic z tym nie zrobiłem, kompletnie nic z tym nie zrobiłem i tak chciałem wrócić do Anglii tym samochodem, nie? W ogóle co za umysł, tak jakby to się nigdy nie stało. To, co w Niemczech przeżyłem z gotującym się samochodem, tak wracając miałem czysty umysł, tak jakby tego problemu nie było, nie? No ale niestety chłodnica mi strzeliła. <laughs>
O 16, już teraz pamiętam, o 16 miałem planowy wyjazd na prom. Żeby zdążyć na prom w Calais, to o 16 musiałem wyjechać. Rano dałem samochód do mechanika, o 14 dzwoni do mnie, że to jest chłodnica nie w tę stronę, czy jakoś tak, że zła chłodnica z innymi wyjściami. Zamówili, ja mówię, ludzie,
Co mnie to obchodzi? Odebrałem w końcu ten samochód. <laughs> Odebrałem w końcu ten samochód i uwierzcie mi, że założyli mi tą chłodnicę, dali mi płyn jeszcze w razie czego na drogę i uwierzcie mi, że przez całą drogę do promu, w ogóle jak już sprzedawałem ten samochód, to od wymiany tej chłodnicy wskazówka temperatury wody dosłownie lekko, lekko się podnosiła, nie? Także tam, nie wiem, czy to termostat, pewnie termostat był do wymiany, ale już tego nie ogarniałem. Co ciekawe, po przyjeździe z wakacji do Anglii mieliśmy do domu włamanie z żoną. Znaczy włamanie, no po prostu ktoś w nocy wszedł do naszego domu, splądrował nasz dom. Ja się obudziłem, jak mój kolega, bo pracowaliśmy wtedy na noce, tylko że my jeszcze mieliśmy wtedy jakoś troszeczkę urlopu i zostaliśmy w domu. I nie wiem, to był rosyjskojęzyczny włamywacz. Obudziłem się, jak już spadał ze schodów, bo obudził się też mój kolega na piętrze i go po prostu wyrzucił z domu. <laughs> Tak go wyrzucił, że uciekał przez okno, jeszcze klamkę wyrwał. Jedyne co ukradł, to nasz nóż kuchenny, bo miał ten nóż w ręku, jak plądrował mieszkanie. To tylko ten nóż nasz kuchenny ukradł. Policja przyjechała, zebrała odciski, ale odcisków nie było i tyle. I słuchajcie, akcja była taka, że przyszedł wieczór następnego dnia i ktoś wrzucił cegłówkę do naszego domu przez okno, przez który ten dom wynajmowaliśmy, nie? No i sobie pomyśleliśmy, że tutaj już raczej nie zaśniemy spokojnie, więc spakowaliśmy się w samochód i słuchajcie, spakowałem wszystko w samochód, w międzyczasie ogarniałem drugie mieszkanie i nie można było się nigdzie wbić, moi drodzy. Nie było miejsca, gdzie się, żeby nagle gdzieś do jakiegoś mieszkania, do kogoś się wbić, wynająć. I stanąłem pod marketem, nie wiem, czy to był Sainsbury's, czy Tesco, czy co. I jedną noc przespaliśmy z żoną <laughs> w tym samochodzie. I taka akcja była, nie? Potem na drugi dzień dopiero ktoś tam nam wynajął pokój i mogliśmy spać spokojnie. Także w samochodzie spędziliśmy w golfiku jedną noc z całym Majdanem. <laughs> Takie były czasy po prostu, no. Golfik jeździł, dopóki się nie zagrzał. Jak się zagrzał, to już nie chciał jechać, nie? Puch po prostu i tyle. Miałem taką sytuację, że w końcu dorobiłem się i mówię, a czas zmienić te kołpaki na jakieś lepsze felgi, moi drodzy. Kupiłem przepiękne felgi do Golfa trójki. To był chyba Borbet A. <laughs> I postanowiłem, że sam je wymienię.
Nie będę dawał zarabiać ludziom innym, bo mam lewarek, mam klucz do kół i zrobię to sam. I czas przestać jeździć na kołpakach i troszeczkę zaszpanować. Pod swoim domem wyciągnąłem lewarek, moi drodzy, podniosłem samochód do góry i gdy wyjąłem pierwsze koło z bagażnika, <laughs> to samochód opadł, a lewarek wszedł w próg. <laughs> Lewarek wszedł w próg, jak w Sasze Grey. <laughs> Ja tego lewarka nie mogłem wyjąć. <laughs> Ja z tym lewarkiem pojechałem do kolegi i on mi diaksem wyciął ten lewarek. <laughs> Do połowy. A ten lewarek, co został w progu, to go zaszpachlowałem. <laughs> I pomalowałem jakimś biteksem. <laughs> Przepraszam was bardzo. <laughs> O, jeżeli ten samochód gdzieś jeszcze jeździ, w co wątpię, to on ma tam nadal ten lewarek pewnie w tym progu. Dobra, samochód, jak samochód skończył? Samochód sprzedałem znajomym. <laughs> I uwierzcie mi, że jak oni przyjechali oglądać to auto, to <laughs> ono odpaliło. Ono odpaliło na jeździe próbnej. Już potem nie gasiliśmy go, pojechali zadowoleni. Pierwsza stacja, dzwonią. Michał, coś się stało, auto nie chce w ogóle zapalić. I wtedy chyba to, tak, to był ten moment właśnie, kiedy przestali być naszymi znajomymi i już przestali... <laughs> Wstyd się przyznać, ale naprawdę pogoniłem dziada znajomym. Znaczy takim znajomym, no. Tacy po prostu znajome twarze, no. Sprzedałem ten samochód chyba za 500 funtów. Ja go też kupiłem za 500 funtów. I co? No trzeba zawsze coś włożyć w auto na start, tak? Ja w niego coś włożyłem. Znajomi też musieli w niego coś włożyć, no. Tam pewnie rozrusznik padł albo coś, nie wiem, może masa nie dochodziła. Nie interesowało już mnie to, nie? Tam jak sprzedałeś samochód, to już do widzenia. Nikt nie miał żadnego prawa do tego, żeby coś... No auto sprzedane, to sprzedane. Następny samochodzik, jaki kupiłem, to było BMW E39, moi drodzy.
I o tym będzie następny odcinek. Także jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, a jesteście ciekawi, co było dalej, <laughs> zapraszam do subskrypcji. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się, cześć.